Przepraszać i stawiają te figurki wokół Buddy i w milczeniu trwają przy tych dzieciach, więc to nie jest problem wyłącznie religijności.
Religijności.
Druga sprawa, my w naszym ośrodku pomagamy takim kobietom, które nie są wierzące, naszą modlitwą. My mamy apostolstwo mszy świętych i nasi animatorzy przyjeżdżający na rekolekcje dwa razy w roku, w stałych terminach, więc zachęcam również panią doktor, żeby nawiązała z nami kontakt. Najbliższe rekolekcje pierwszy, drugi, trzeci maja, a potem są przed świętem Chrystusa Króla trzy dni, zawsze w stałych terminach. I tam wszyscy bierzemy intencje, intencje mszalne, nie nasze, tylko właśnie modlimy się w intencjach Kościoła Świętego, Apostolstwa Życia, ale także w intencjach osób cierpiących, beznadziejnych sytuacjach i za kobiety, które właśnie odeszły od Boga wskutek grzechu aborcji, żeby one mogły otworzyć się na łaskę i mogły przyjąć po prostu tę łaskę przebaczenia, bo Bóg jest przy nich na każdą chwilę ze swoją łaską, tylko serca są zamknięte i zamawiamy msze święte, są osoby, które adorują Najświętszy Sakrament, które podejmują różne modlitwy w intencji kobiet, które albo odeszły od Boga, albo są niewierzące i trudniej im po prostu wrócić, trudniej wtedy leczy się syndrom.
Ale tutaj od razu wejdę w słowo, ale dodajmy jeszcze, dopowiedzmy, bo zdaje się, że główną taką myślą, którą tutaj nasza słuchaczka chciała nam przedstawić, to jest to, że problem syndromu winy to nie jest problem wyłącznie kobiety, prawda?
Oczywiście, oczywiście, ale tu jest taki, to, to jest drugie pytanie, do którego chcę się odnieść. Problem syndromu dotyka, tak jak mówiliśmy na początku, kobietę, dotyka mężczyznę, dotyka dzieci poprzez te konsekwencje. Natomiast kobietę dotyka najmocniej, bo serce kobiety jest stworzone do dawania, do miłowania. Niestety często kobieta jest przymuszana przez najbliższych, również przez ojca, najczęściej przez ojca w listach, które przychodziły do nas na przestrzeni lat. Główną przyczyną był mąż, ojciec, który mówił: radź sobie sama, umywał ręce albo udawał, że ten problem nie istnieje dla niego, że to jest problem kobiety. Oczywiście tak jak najbardziej. Natomiast w jednej audycji nie można się skupić na kilku problemach naraz. Dlatego dzisiaj omawiamy syndrom dotyczący kobiet. Ale ja mam nadzieję, <laughs> że w telewizji Trwa, Trwam będzie oddzielna audycja dotycząca syndromu mężczyzn, bo mężczyźni przeżywają ten syndrom inaczej. Często sobie nie uświadamiając, że to jest grzech. Ja spotkałam bardzo wielu mężczyzn, którzy dopiero po rozmowie powiedzieli: a wie pani, ja nie wiedziałam, że to w ogóle jest grzech, ja się z tego nigdy nie spowiadałem. Proszę pani, ja sobie dzisiaj uświadomiłem, powiedział mężczyzna na Jasnej Górze, że ja jestem winny śmierci sześciorga dzieci. Moja żona broniła tych dzieci, a ja ich niestety nie chciałem. Ja ją przymusiłem do tego, to jest moja wina.
Często mężczyźni sobie zupełnie nie uświadamiają tego. Nawet mam tutaj takie świadectwo, w którym mężczyzna pisze, że on nigdy się z tego grzechu nie spowiadał i nie miał jakby wyrzutów sumienia do pewnego momentu. Potem oczywiście to przyszło. Potrzebna jest modlitwa, którą tutaj przedstawimy następnym razem, uwolnienia z ciężaru winy po grzechu aborcji żony dla mężczyzn, dla ojców. I na pewno taka modlitwa będzie, jak i również modlitwa uwolnienia z ciężaru cierpienia kobiet, które poroniły w sposób samoistny.
Może odbierzmy kolejny telefon. Słuchamy Telewizja Trwam i Radio Maryja. Halo?
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Kłania się Jurek z Torunia. Witam.
Kłaniam się, panie Jerzy.
Pozdrawiam ojca Jacka, szanownych gości, panią Wiesławę i ojca Stanisława. Ja tylko taki, takie pytanie odnośnie, ponieważ początku rozmów, tych rozmów niedokończonych słuchałem akurat jadąc w samochodzie, więc no, szum, hałas i tak dalej i nie do końca usłyszałem jedno takie stwierdzenie, a ponieważ słyszałem je już, jeżeli to jest to, co mi się wydawało, jeżeli dobrze usłyszałem, to słyszałem już je nie pierwszy raz, bym prosił ojca Stanisława o wyjaśnienie, czy, czy ja dobrze usłyszałem i jeżeli tak, to na, na jakiej podstawie, skąd takie twierdzenia zaczynają się pojawiać. Czy ojciec Stanisław e, na początku tutaj tych rozmów stwierdził, że te, użył takiego sformułowania, że Pan Jezus przebaczył Judaszowi? Bo ja to słyszałem również dzisiaj w porannej mszy świętej, jadąc do pracy po, po godzinie siódmej w wezwaniu do w modlitwie wiernych. Panie Jezu, Ty przebaczyłeś Judaszowi, zmiłuj się nad nami. Dokładnie tak to chyba brzmiało. Ponieważ no, z tego, jak ja pamiętam, i to jeszcze i z religii, i z lektury Ewangelii, to Pan Jezus powiedział, że wprawdzie odchodzi, ja tylko jeszcze <laughs> zdanie, tak, przytoczę, że wprawdzie Syn Człowieczy odchodzi, jak jest o nim napisane, ale biada człowiekowi, przez którego będzie wydany.
Lepiej by się nie narodził.
I na koniec jeszcze później się modlił do Ojca Niebieskiego, mówiąc, że dziękuję za to, że, znaczy dziękował Ojcu za to, że nie utracił nikogo z tych, których otrzymał, z tych uczniów, za wyjątkiem syna zatracenia. Więc skąd takie stwierdzenie, że Pan Jezus przebaczył Judaszowi?
Tak.
Być może.
Pan, panie, panie Jerzy, dziękuję serdecznie. Dziękuję za pytanie. To jest taka dość...
Ale mogę...
Ale odpowiedzieć?
Po...
Bardzo proszę.
No, tak.
Trzeba, dlatego, że po pierwsze, Jezus naprawdę umarł za wszystkich ludzi.
Oczywiście.
Umarł i zmartwychwstał za wszystkich grzeszników, żadnego nie wyłączył. Od Adama po Judasza, po mnie, po wszystkich. Poniósł grzechy wszystkich. Dwa. Często ludzie pytają, czy Pan Bóg mi przebaczy. A to przecież ten sąd nad grzechem człowieka i przebaczenie i misterium odkupieńcze miało miejsce dwa tysiące lat temu. Jak możesz pytać, czy Bóg ci przebaczy, skoro On zapłacił za twoje rachunki, przebaczył twoje grzechy? Problem jest, czy ja to przebaczenie przyjmę, bo lekarstwo w szufladzie nikomu nie pomoże.
Właśnie o tym dzisiaj rozmawiamy, prawda? To jest ten problem.
I teraz, i teraz to, że Jezus umarł za Judasza,
Właśnie, to jest ten problem.
że nie przestał go kochać, bo kiedy go przychodzi zdradzić, pyta się, mówi przyjacielu. I to nie była kpina, ani złośliwość Jezusa. On nadal kochał Judasza, mimo że on go zdradzał, bo Bóg kocha grzesznika i umarł na pewno. Natomiast jest problem, co ja, ja czy ktokolwiek z miłosierdziem, które jest za darmo dla każdego, na mocy męki, śmierci, zmartwychwstania Jezusa zrobię. Przyjmę, czy powiem dziękuję. Judasz zrobił, co zrobił. Piotr zapłakał. I myślę, że
No i myślę, że to jest ten problem, prawda, teologiczny, który bardzo prosto wyjaśniamy w tym momencie i my dzisiaj właśnie o tym cały, cały czas rozmawiamy. Bo to jest problem z tego, co tutaj pani i, i ojciec Stanisław, co mówicie, syndrom postaborcyjny, ciągłe poczucie winy i ciągłe to wątpienie w to, czy Pan Bóg mi przebaczył, ciągłe to, ta trudność z przyjęciem daru Bożego Miłosierdzia, mimo ogromnego w tych przypadkach żalu za ten grzech, mimo ogromnego starania, jakiegoś zadośćuczynienia. Ktoś tam miał, prawda, czwórkę dzieci czy piątkę później. W każdemu starał się jakoś tam nieba przychylić, wielką troskliwość okazywać, a ciągle to zostaje. Właśnie to jest, to jest ten, to jest ten problem.
ja bym wrócił tylko jednym zdaniem, bo na początku powiedziałem, że bardzo często są pomieszane dwie rzeczy. Poczucie winy, czyli Bóg mi przebaczył czy nie przebaczył. Przebaczył, bo przyjąłeś przebaczenie, dostałeś rozgrzeszenie, odprawiłeś pokutę, ale została rana, została blizna, został, została konsekwencja grzechu. Po operacji będę miał bliznę. Na zmianę pogody może boleć. I teraz, co ja z tą blizną zrobię? Czy ja będę przeklinał Pana Boga? Czy latał do spowiedzi non stop, bo może nie powinno boleć? Przepraszam bardzo, ja zgrzeszyłem. Jak Dawid noszę konsekwencje swego grzechu. Panie, ja zgrzeszyłem, Tyś mi przebaczył, ale boleć będzie. Teraz my, skoro ten krzyż jest, to mówimy, weź bracie modlitwę, współpracuj z łaską, bo Bóg nie chce twojego cierpienia. Bóg, Bogu nie są potrzebne nasze cierpienia. On nas wyróżnił, proponując, że jeżeli Jezus Chrystus, Syn Człowieczy, dźwigał krzyż, to nie, nie da go nieprzyjacielowi, tylko tym, którzy powiedzą, Panie, chcę z Tobą iść i nieść krzyż zbawienia. I dlatego też ta modlitwa jest ogromną szansą. Ja chciałbym powiedzieć może inaczej, bo się rozgadam. Państwo spróbujcie i będzie wiadomo. Dla mnie, dla wielu innych ludzi to jest rewelacja, że właśnie wielki Pan Bóg z wielkim miłosierdziem przychodzi leczyć, by z grzeszników, ze zranionych ludzi czynić świadków Czynić świadków, bo właśnie ktoś, kto został wyprowadzony z syndromu aborcyjnego, powinien dać świadectwo, chwałę Pana Boga i wsparcia innych grzeszników.
Dlaczego kobiecie tak trudno jest przyjąć Boże przebaczenie? Dlatego, że ona nie wierzy. Nie wierzy, że Bóg może przebaczyć tak wielki grzech. Tak jak i Judasz nie wierzył. Judasz mówił, przecież on uznał swoją winę, powiedział, jestem winny śmierci sprawiedliwego.
Krwi niewinnej.
Ale on nie wierzył, że Bóg może przebaczyć. Często ten problem pojawia się również u kobiet, które mówią, tak, ja wierzę, że Pan Bóg jest nieskończenie miłosierny, ale także jest nieskończenie sprawiedliwy. Jeżeli, jeżeli ja, która dokonałam tego grzechu i skazałam niewinnie swoje dziecko na śmierć, słyszę, że mogę być zbawiona, a przez wiele, wiele lat nie było odpowiedzi ze strony Kościoła jasnej na temat dzieci nieochrzczonych, co się z nimi dzieje, gdzie się znajdują.
Losu dzieci.
Mówiło się o otchłani, mówiło się o limbusie. Dopiero jakieś takie światła dała Komisja Teologiczna dwa tysiące siódmego roku w kwietniu na ten temat. Wyszło, wyszła, wyszły konkretne bardzo rzeczy.